Zagrajnik TV.
Nie będę was oszukiwał. Jeżeli chodzi o MMO, to jestem obrzydliwym lamusem. Nie mam do tego gatunku czasu i cierpliwości, a rządzące nim mechaniki są dla mnie na dłuższą metę nużące. Ale swego czasu spędziłem kilkaset godzin w Guild Wars 2, a raz na jakiś czas wracam do The Elder Scrolls Online. I w przypadku obu tych gier przyczyna jest ta sama. Po prostu lubię ze smokiem połazić po fajnych wirtualnych światach i wspólnie przeżywać w nich przygody. A świat w TESO jest nawet bardzo fajny. No bo ej, to Tamriel. Więc gdy dostaliśmy od Bethesdy zaproszenie do Londynu na pokaz najnowszego dodatku do TESO, Elswyr, nie zastanawialiśmy się długo. No i wiecie, w końcu nie co dzień ma się okazję, by być jednym z pierwszych dziennikarzy na świecie ogrywającym dany tytuł. Ponieważ na ogranie dema mieliśmy tylko półtorej godziny, bez dalszego owijania przechodzę do konkretów. Smoki. To właśnie smoki mają być największą atrakcją Elswyr. Dla nikogo, kto grał kiedyś w Skyrima, nie powinno to być zaskoczeniem. W przeciwieństwie jednak do ostatniej, singlowej części serii, w której smoki brało się na strzała, te w MMO faktycznie mają być wyzwaniem. Bo, jak wyraźnie podkreślili deweloperzy, tym razem wśród graczy nie będzie żadnego Dovahkiina. Od smoków ma się więc roić w nowym wątku fabularnym. Mają być głównymi przeciwnikami w nowym 12-osobowym rajdzie, ale mają też po prostu latać sobie nad Elswyr i atakować losowe miejsca, rozpoczynając tym samym World Eventy. Tego ostatniego akurat nie mieliśmy okazji doświadczyć na pokazie, ale wyobrażam sobie coś podobnego do walk ze smokami w Guild Wars 2, gdzie z gigantycznymi bestiami walczyły i ginęły setki graczy naraz. Twórcy zaznaczają jednak, że latającą szkaradę ubić będzie mogła już kilkunastoosobowa grupka śmiałków, zakładając oczywiście, że będzie dość sprytna, zgrana i wyekwipowana w odpowiedni sprzęt. Drugą znaczącą nowością w Elswyr ma być nowa klasa postaci, czyli Nekromanta, o którego społeczność graczy TESO prosiła ponoć od dawna. Z tego, co miałem okazję pograć, wydawał się on być dość elastyczny, zarówno zadając sporo obrażenia, jak i nieźle lecząc współtowarzyszy. Sporo jego umiejętności bazuje na walających się po okolicy zwłokach, a do tego może on przyzywać do pomocy miniony, nad którymi nie ma jednak zbyt wielkiej kontroli. Na wzór iluzji Mesmera w Guild Wars 2 przywiązują się one do konkretnego przeciwnika i nękają go, aż nie zostaną zabite. Przeciwnik ten nie zginie lub same nie rzucą się w jego stronę w ramach samobójczego ataku. Klimatycznym detalem ma też być fakt, że użycie niektórych umiejętności nekromanty w miejscu publicznym równoznaczne będzie ze złamaniem prawa. Z tego względu klasa ta ma szansę stać się ulubioną wśród graczy, którzy planują dołączyć do Gildii Złodziei lub Mrocznego Bractwa, a więc organizacji i tak już opierających się na nielegalnej działalności.
Jeżeli chodzi o główny wątek, to oczywiście będzie się on kręcił wokół smoków, a dokładniej tego, dlaczego znowu się pojawiły i jak się ich pozbyć. I rzecz jasna, tak jak wątek z podstawki i pozostałych dodatków, będzie napisany w ten sposób, by bez kłopotu można było go poznać w pojedynkę. Co ciekawe, historię tę można odkrywać już teraz, bo Elswyr będzie drugą z czterech planowanych części sezonu Smoka. W ramach otwierającego DLC, dodanego pod koniec lutego, gracze otrzymali dwa nowe lochy, będące prologiem do wydarzeń przedstawionych w Elswyr. Trzecie DLC ma dodawać jeszcze jeden loch, zaś ostatni ma być wielkim finałem historii smoków. Dla mnie w Elswyr najciekawsze wydaje się jednak samo Elswyr. Bo od czasu Morrowinda uwielbiam Tamriel. Możliwość samodzielnego przemierzania tego ogromnego świata, o którym dotąd mogłem tylko czytać, to dla mnie największa zaleta teso i jaram się każdym nowym dodanym do gry regionem. Tworząc ojczyznę Khajiitów, Bethesda ewidentnie inspirowała się krajobrazami i architekturą południowo-wschodniej Azji, a przede wszystkim Birmy, Wietnamu i Kambodży. Tereny półpustynne przeplatają się tu więc z gęstymi tropikalnymi lasami, a na każdym kroku można natknąć się na charakterystyczne świątynie. Ale z budowli najbardziej zaintrygował mnie olbrzymi, górujący nad okolicą akwedukt, na który, mam nadzieję, będzie można wleźć i który będzie areną jakichś ciekawych wydarzeń. Jeżeli chodzi o powierzchnię nowego regionu, to będzie ona porównywalna z wyspami Summerset z ostatniego dodatku, czy wyspą Vvardenfell z Morrowinda. To jeszcze kończąc parę słów o samych Khajiitach. Jak wszyscy wiemy, rasa ta nie cieszy się w Tamriel zbyt dobrą sławą, jej przedstawiciele uznawani są przez innych za złodziei, i nie żeby nie miało to jakiegoś uzasadnienia, a zdarzało się nawet, że Khajiici wykorzystywani byli w charakterze niewolniczej siły roboczej. A w Elswyr w końcu będziemy mieli okazję zobaczyć, jak sobie radzą, tworząc własne państwo. Choć zważywszy na to, że nadal wchodzi ono w skład Aldmerskiego Dominium, a idąc ulicą jednego z miast usłyszałem strzępki rozmów o podatku od futra, wnioskuję, że sytuacja Khajiitów nawet tu nie będzie przedstawiać się najlepiej. Po krótkiej sesji z demem poszliśmy jeść. A ponieważ pokaz Elswyr połączony był z promocją oficjalnej książki kucharskiej świata The Elder Scrolls, która miała na zachodzie premierę ledwie parę dni temu, to zajadaliśmy się ze smokiem takimi, znanymi choćby ze Skyrima przysmakami, jak zupa jarzynowa, pieczone ziemniaki, kulki orzechowo-miodowe czy słodkie bułki, które faktycznie były aż nieprzyzwoicie słodkie. I to tyle, jeżeli chodzi o wrażenia z pokazu Elswyr. Wygląda na to, że będzie to kolejny dodatek, którym Bethesdzie uda się zadowolić zarówno hardkorowych fanów teso, jak i tych graczy, którzy wpadają do Tamriel na krótkie, casualowe sesyjki. Nie wiem natomiast, czy smoki i koty to dość, by przyciągnąć do teso graczy zupełnie nowych, albo takich, którzy kiedyś się od tego MMO odbili. Myślę, że ten wyczyn uda się dopiero temu dużemu dodatkowi, który będzie miał w tytule słowo Skyrim. W każdym razie każdy może sam przekonać się, z czym się je teso, bo do 3 kwietnia grę można wypróbować za darmo w ramach obchodów 25-lecia serii The Elder Scrolls.
Dajcie znać, co wy myślicie o teso. Graliście? Gracie? A może w najbliższych dniach planujecie wypróbować grę za darmo? Piszcie w komentarzach i głosujcie w ankiecie. No i cóż, trzymajcie się!